Siema widzowie, witam was w nowym odcinku ze strasznych rzeczy. Zapraszam do subskrypcji kanału. Witam wszystkich.
O kurwa,
To potwór!
Przesuń się, przesuń się!
Uciekaj, uciekaj!
Nagrywam kurwę. To jest straszny potwór, straszny potwór. Nie, uciekajcie.
Dobra, jeszcze raz, ty.
Nie. Panowie.
Ej, gdzie te kurwa drzwi?
Chyba go potwór zjadł. O nie, potwór, potwór goni. Potwór ślimak, potwór ślimak. To jest bardzo straszny ślimak. Potwór ślimak jest bardzo straszny. Potwór ślimak nas goni po schodach, bardzo się boimy. O nie! Uciekajcie przed potworem ślimakiem! Uciekajcie! Uciekajcie przed potworem ślimakiem! Bardzo straszny potwór ślimak, bardzo się go boimy. On ogólnie jest bardzo straszny. Dawaj, skocz ktoś jeszcze dla wyświetleń, skocz ktoś.
Dobra, ty nagrywaj, nagrywaj. Nagrywaj, no to nagrywaj, nagrywaj.
O! Wow! Oni są bardzo powaleni. O, Czacha School, Czacha School.
Czekasz kurwa, znaleźć.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, nie, jeszcze nie.
Witam Państwa w wieczornych wiadomościach z Radia Piekary. Dostaliśmy potwierdzenie, że twoja mama lubi gorące jajeczka. Czy to prawda? Zaraz się przekażę. Ha! Wchodzimy do opuszczonej szkoły. Jest bardzo strasznie.
No tak, to jest pojebane.
Puść dźwięk. Puść dźwięk jakiś. Co to za dźwięki, boję się, o nie. Komar, pan Komar, powrót pana Komara, powrót pana Komara. Bardzo się boimy tego komara. Nagrywamy go. Pan Komar, zbliżenie. Pan Komar, zbliżenie. O nie! Pan Komar, konfrontacja, o nie.
Jeszcze nie. Uciekaj! Uciekaj! Proszę bardzo,
Nie świeć, nie świeć, kurwa, nie świeć tą latarką.
jest pojebany. Ogólnie to został zajebany do wora jak zwykła prostytutka. No pewnie sprzedawał po 30 zł za numerek czy coś tam. Ciasne korytarze, to jest mój office, ja tutaj pracuję, wiecie, o co chodzi. To mamy już ten G. Straszne dzwonki. Czy to jest panel normalne serduszko? Yo, yo, boom bapy.
Nie wiem, pojebane się dzisiaj mówię. No nic, w takim razie musimy odejść. Wczoraj jechałem sobie autem.
Dzień dobry.
Wczoraj jechałem autem i potrąciłem sobie.
I don't care.
Ale wiecie co?
I don't care.
Wiecie co? Nie daj jebania o to.
I don't care. Nie obchodzi nas to, nie obchodzi nas to, że ktoś umarł.
Nie daj jebania o to. Nie, że mnie to kurwa obchodzi.
Mamy to w chuju.
Lubię dupę, lubię dupę,
Ona kurwa pod koła.
Oni są pedałami.
lubię dupę, chuj mi w dupę, o tak, lubię w dupę, jestem
Jebać ich, jebać ich wszystkich.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Zbyszek Karski, siemaneczko, ziomeczki z tej
Nie obchodzi mnie
Dajemy.
strony Steven.
to, nie obchodzi mnie to.
A ty zamknij mordę, ty nie jesteś kurwa pierwszym planem.
Właśnie cfel.
Po raz drugi wchodzimy do tej strasznej lokalizacji, jaka jest zwana Fabryka Ryb. Fabryka Ryb. No.
Ostatnio spotkaliśmy tam niezłą dziwkę.
Ja pierdolę, bardzo straszna rzecz.
Zgwałciliśmy.
O kurwa, ja będę robił przykuć na mikrofon.
Dokładnie tak. Skaczę.
Tak, to...
Wow, patrzcie co znalazł.
No tutaj, na schodach.
Paradyrator.
O kurwa.
Pan komar, pan komar, pan komar, pan komar. To jest bardzo straszne widowisko, pan komar. Pan komar.
Komar straszydek.
Uciekaj, uciekaj.
Nie, nie, uciekamy, uciekamy.
To już bardzo pojebane, co to się stało. Komar zrobił zabijaka.
A ja go prądem pierdolę, ja go pierdolę prądem.
Siema, siema, komar jest u góry. Komar jest u góry.
Zabijaka komar. Dobra, musimy wypierdalać, bo to jest pojebane w ogóle, co to się kurwa stało.
Kurwa. Nagrywaj, nagrywaj.
Patrz, robimy interview, jak się nazywasz?
To jest.
Pedał!
O kurwa, całujące. Ale gejowski wstęp, czekaj, ja go w dupę załaduję. O tak, dobra. O, ara.
Dzień dobry, z tej strony Śmigus Dingus TV, a dzisiaj mamy wywiad z Biseksem.
Dzień dobry, to ja Bisek.
Co masz na swoją obronę, że nie jesteś biseksem?
20-stronicowy dowód podpisany przez prokuratora Małe Jajo.
Słychać z całej mapy, zajebiście. Mamy za śladami pedofila.
Geronimo!
Sztywno zajebaj ściągę.
Dzień dobry, panie Niebieski.
Dzień dobry, spotkajmy się tutaj, będziemy się jebać w dupę, gang.
Szybko, kurwa.
Mamy dowód zbrodni, dowód zbrodni.
Mamy dowód zbrodni, mamy dowód zbrodni.
Dowód zbrodni na
Zostało tutaj popełnione morderstwo, morderstwo, kurwa, z ciężkim okrucieństwem, z ciężkim...
O nie, to jest potwór, to jest ślimak, pan Ślimak. Najgorzej na świecie.
Nagrywaj to!
Nie! Pan Ślimak, pan Ślimak, przesuń się, robię film.
Czekaj!
Igor.
Pan Ślimak, pan Ślimak, o nie.
O ja pierdolę.
Pan Ślimak jest groźny.
Pamiętasz to?
Dawaj, kurwa.
O kurde, nie, nie, nie.
O nie. Pan Ślimak jest bardzo groźny.
Pomóż mi, błagam, błagam, pomóż mi.
KSK Polska tutaj do pana, dzień dobry.
Dobra, bo mało filmu jeszcze, chłopaki, uciekamy. Nigdy nie wchodźcie do opuszczonej willi za 20 tysięcy.
Ty, słyszę go, nagrywaj. Mamy tutaj szybko nagranie.
A.
Mamy tutaj bardzo zły okaz. Jest to ślimak, ślimak wałęsko-węski. To jest wałęsko-węski ślimak.
O nie.
Jego jad, ciekawostka.
Uciekamy, panowie.
Nagrywaj mnie, nagrywaj.
Uciekamy.
Dzień dobry.
Siema.
Jej!
Siema.
Jesteśmy dzisiaj i lecimy się jebać w dupę. Fake taxi.
Dzisiaj jedziemy na dziwki.
Jej!
Klikasz.
Ty to daj mi, kurwa.
Ej, tu nie ma pauzy.
Ej, chłopaki, gdzie wy jesteście? Chłopaki. No się nie.
Chuj w ten film, idziemy kurwa zwiedzać. Dawaj już?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy.
Gówno.
No kurwo, film marnujesz, ty cwelu.
Pokaż moją mordę, pokaż.
To są popierdolce, nagrywam pojebów.
Ogólnie to są geje ogólnie.
Widać, widać po nich.
Parę house. It's very scary.
It's haunted as fuck. We've seen out of videos when people were killed here.
Yo! It's American crazy shit, it's American crazy shit.
Yes, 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 yes.
Yo, Los Angeles, Los Santos.
Oh my fucking god, it's fucking corpse. O, potwór, potwór, potwór tam!
Wow. Oh no, oh no, it's a monster, it's a monster, a fucking monster.
It's fucking monster! There is a monster! There's a fucking monster, wait. This nigga found another bone.
This is Polish kebasa from Krakow, from Krakow.
This is... Yes, yes, Polish kebasa, Polish kebasa, yes, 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 yes. Oh my fucking god.
Dobra, chroń wideo, chroń wideo.
What the fuck is that?
Kurwa, taki jest przejebane ogień, kurwa, w szopie, nie? Zajebali nam dwóch kolegów do wora. Nie wiem, co się dzieje. O kurwa, uciekamy, uciekamy. O chuj.
Idziemy na trop. O nie, straszny potwór, straszny potwór zjadł właśnie go. Straszny potwór właśnie je naszego kolegę. Oh no, straszny potwór dostaje się do jego... O nie! Ucieczka, ucieczka! Straszny potwór próbuje wszystkich zjeść. Straszny potwór próbuje nas zjeść.
Trzymaj. Jeden z nas już nie żyje, cieszmy się, jej!
Jej! Jej! Woo! Jej! Dziecko.
Powie się go, kurwa! Zobaczmy, czy może wejść. Nie może, czekaj, czekaj, nagrywaj go, nagrywaj go, wyświetlenia tak wbijamy. Co jest?
Puczek.
Trzeba znaleźć inne wejście, inne wejście.
Człowiek się nie martwi.
Nagrywam, nagrywam.
Dawaj, kurwo, dawaj. O nie!